Witam wszystkich bardzo serdecznie i chciałbym porozmawiać dzisiaj z wami o wolności. Wolności osobistej, która tak często w różnych sytuacjach jest niedoceniana, ale z drugiej strony w innych sytuacjach uważam, że jest przereklamowana. Apostoł Paweł, kierując słowa do wierzących w Koryncie, pisze pierwszy Koryntian sześć dwanaście. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Wszystko mi wolno, ale ja niczemu nie oddam się w niewolę. Czytamy dzisiaj te słowa, ponieważ niektórzy chrześcijanie pierwszego wieku nie poradzili sobie z wolnością. Przerosła ich. Wyprowadzając na manowce pychy, rzucając w niewolę nieczystości i chciwości, unieszczęśliwiła i pozbawiła wszystkiego, co najcenniejsze. No właśnie, co dla ciebie jest tym czymś najcenniejszym? Co masz w życiu najdroższego? Bóg, rodzina, Kościół, przyjaźń, a może zdrowie? Czy wiesz o tym, że twoja wolność może cię tego pozbawić? Wystarczy, że zaczniesz pozwalać sobie na zbyt wiele. W imię wolności oczywiście. Często jest tak, że rozszerzając własną, osobistą wolność, zabieramy ją tak po prostu komuś innemu. Wszystko ci wolno, ale... No właśnie, to ale jest niezwykłą, cudowną przestrogą naszego Boga dla każdego z nas. Jakże niebezpieczną przestrzenią jest wolność. Jak ważne jest, aby ją właściwie zrozumieć i odpowiednio korzystać z niej. Popatrzmy na raj. Idealne środowisko stworzone przez Boga dla Adama i Ewy. Mieli tam wolność, o której my możemy tylko pomarzyć. Jednak by uwolnić w nich powołanie, namaszczenie i to wszystko, w co ich Bóg wyposażył, nasz Pan ograniczył ich wolność. Wszystko mogli, ale było coś, czego nie powinni.
I od tamtego czasu nic nie zmieniło się w życiu człowieka. Te zasady dotyczą ciebie i mnie. Zabezpiecza i uwalnia ona, ta przestrzeń ograniczona, zabezpiecza i uwalnia nasz potencjał, obdarowanie, byśmy go mogli pomnażać, byśmy mogli wydobywać go i służyć nim innym. Tak jak ojciec, gdy dostrzega talent w swoim dziecku, zaprowadza go do szkoły muzycznej. Ogranicza w ten sposób niejako jego świat, podczas gdy inni bawią się, inne dzieci korzystają z wolności, robią to, co przyjemne, ten młody człowiek pracuje, ćwiczy, ograniczony jakby do małej przestrzeni, ale po latach spod jego palców wychodzi muzyka, która cieszy, raduje i zachwyca nie tylko jego, ale i innych. Ponieważ zostało ograniczone pole jego działania, by wydobyć z niego ten potencjał, który umieścił w nim Bóg. Oczywiście nie każde dziecko powinno być katowane w szkole muzycznej, jak i nie każdy młody człowiek zostanie sportowcem. Wszyscy mamy własne obdarowania i do tych przestrzeni powinniśmy się ograniczać. Powinniśmy stawiać ramy, by wydobywać z nas to, co najlepsze. I to się będzie działo. Przykład ten pokazuje, że w rzeczywistości w wielu przypadkach ograniczenia i presja są narzędziem wyzwolenia. Czy kiedyś patrzyłeś tak na ten problem? Ograniczenia i presja wydobywają z ciebie talent, charyzmat, który masz, który otrzymałeś od twojego dobrego Ojca. Tą drogę przeszedł nasz Pan Jezus Chrystus, dając nam wzór do naśladowania. Ojciec postawił Jezusowi granice bardzo wyraźne. On przyjął je i uwolnił w swoim ciele, ciele ludzkim, niezwykły potencjał, z którego skorzystaliśmy. Na początku swojej służby pamiętacie tą historię, tą sytuację, gdy Jezus wszedł do świątyni i odczytał fragment z księgi proroka Izajasza.
Łukasz, czwarty rozdział, wersety osiemnaście do dwudziestu jeden. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie. Abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Jezus przyszedł ogłosić więźniom wolność. Wiecie, jednak nie przypominam sobie ani jednej sytuacji z Jego ziemskiej podróży, w której odwiedziłby jakiekolwiek więzienie albo wydobył kogoś z tego ponurego miejsca. Niektórzy, patrząc na życie Jego przyjaciela, Jana Chrzciciela, mogliby powiedzieć: zaraz, przecież nie tylko nie wydobył go z więzienia, ale nie uratował jego życia. Wiemy jednak, że słowa Jezusa dotyczyły innej wolności, wydobywania i wyprowadzania nas z niewoli grzechu, z niewoli ciemności. Ciemności, w której ugrzęzła ludzkość, dlatego że zagalopowaliśmy się, przekroczyliśmy bezpieczne granice. W liście do Galatów pięć jeden Paweł mówi: ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Apostoł ogłasza tutaj bardzo ważną prawdę. Jezus uwolnił cię ze wszystkich twoich grzechów i zbędnych ciężarów. Jednak byś mógł się rozwijać i owocować, sam musisz ograniczyć swoją wolność. Sam musisz pozostać w bezpiecznej przestrzeni. Trafnie ujął tą prawdę również apostoł Piotr. W pierwszym Piotra dwa szesnaście czytamy: jak ludzie wolni postępujcie, nie jak ci, dla których wolność jest usprawiedliwieniem zła, ale jak niewolnicy Boga.
Oddaj swoją wolność Jezusowi. Zostań Jego niewolnikiem. Wtedy robiąc to, co ci powie i nie robiąc to, czego nie powinieneś robić, uwolnisz Jego dziedzictwo w swoim życiu. On cię wypełni i wydobędzie z ciebie rzeczy, o których ci się nawet nie śniło. Jeżeli chcesz być ciągle zanurzony w rzece Ducha Świętego, a ja chcę, to nie wyłaź na diabelski ląd. Nie wyłaź tam, gdzie może jest coś interesującego, coś, co cię pociąga, ale jest niebezpieczne dla ciebie. Moi drodzy, ryby absorbują tlen z wody i tylko w wodzie są wolne, żywotne, piękne, rozmnażają się, ale wystarczy, że przekroczą granicę wody i wyskoczą na ląd. Wtedy giną, wysychają. W czym ostatnio poszedłeś za daleko? Przekroczyłeś granice moralne, granice przyzwoitości, dobrego smaku. Po prostu przegiąłaś. A może pewnych rzeczy nie widzisz i wydaje ci się, że wszystko jest okej. Często po owocach można poznać, czy zachowuję, czy przekraczam granice. Może czas, mój drogi, moja droga, cofnąć się, zrobić krok do tyłu, uniżyć się, przeprosić, bo jesteś w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwej przestrzeni. Cofnij się. Nie domagaj się wolności. W Ewangelii Jana, w ósmym rozdziale, wersety trzydzieści jeden do trzydziestu sześciu, Jezus mówi tak. Wtedy powiedział Jezus do Żydów, którzy mu uwierzyli: jeżeli będziesz trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże ty możesz mówić, wolni będziecie?
Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie przebywa w domu na zawsze, lecz syn przebywa na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Jakąż niezwykłą szansę dał Jezus tym, którzy uwierzyli. Tym, którzy uwierzyli. Oni otrzymali obietnicę. Wiecie, co w tym wszystkim jest tragicznego? Że można uwierzyć, ale nic z tym nie zrobić. Bo ci, którzy uwierzyli, do których Jezus skierował te słowa, tą obietnicę, zawiedli, powiedzieli nie. Nie zobaczyli swojej niewoli. Zatem nie doświadczyli uwolnienia. Chciałbym cię prosić, żebyś zastanowił się nad tym przykładem. Czy czasem uparcie nie ogłaszasz, że naprawdę to tak jesteś, tak wprawdzie to ty jesteś wolny, ale inni nie mogą tego o tobie powiedzieć. A wystarczyło wziąć obietnicę, odnaleźć się w Jego słowie, zostać Jego uczniem i poznać prawdę. Prawdę, która wyzwala. Okazuje się, że uwierzyć Jezusowi to troszeczkę za mało. Poznacie prawdę. Jezus użył tutaj greckiego słowa aletheia. Aletheia, co znaczy prawda jako wolność od nieszczerości w postępowaniu. Wolność od obłudy, od zatajania swych myśli i czynów. Pomyśl nad tym, czy jesteś wolny. Czy jesteś wolny od obłudy? Czy jesteś wolny od nieszczerości w postępowaniu? Czy jesteś wolny od zatajania swych myśli i czynów? Bo wolność, moi drodzy, to nie robienie tego wszystkiego, na co mam ochotę, a potem ukrywanie tego z różnych powodów. Przeciwnie, wolność to znalezienie właściwych ograniczeń, ograniczeń uwalniających Boże obdarowanie w tobie i we mnie, prowadzące do radości, spełnienia.
To również rzucanie na światło naszych grzesznych myśli, czynów, by po prostu w nas nie gniły, nie uśmiercały nas. Byśmy jak najszybciej mogli wrócić do rzeki życia. Jeżeli rozwijanie się fizyczne, intelektualne, zawodowe dokonuje się przez ograniczenie, to dlaczego nie miałoby to dotyczyć również sfery duchowej i moralnej? Młody człowiek poddaje się ograniczeniom, ćwiczy, rozwija się i osiąga sukces w sporcie, w nauce i w innych dziedzinach. Dlaczego nie miałoby to dotyczyć również sfery duchowej, gdzie stawiasz granice po to, aby Bóg mógł przez ciebie objawiać swoją miłość, swoją dobroć, swoją moc? Tak to właśnie działa. Jeżeli chcesz czegoś więcej, jeżeli chcesz pójść dalej, potrzebujesz właściwych ograniczeń, dopasowanych, dostosowanych do twoich zdolności, do twojego obdarowania. Spróbuj to znaleźć. I nie rzucać się. Nie krzyczeć, że jest ci źle, że czujesz się zniewolony, ale wydobyć z tej sytuacji siłę, moc i to wszystko, co Bóg ci daje. Obecnie też jesteśmy w takiej dziwnej sytuacji ograniczeń. Możemy na to narzekać, możemy się z tym nie zgadzać, ale możemy również wykorzystać to, by napełniać się Duchem Świętym, by napełniać się prawdą Boga, zanurzyć się w Jego Słowie i wsłuchując się w Jego głos, żyć według Jego standardów. Moi drodzy, każdy z nas pragnie miłości. Każdy z nas pragnie miłości w rodzinie, w małżeństwie, w kościele, żeby jednak doświadczyć jej prawdziwej mocy, radości, wolności i intymności, musimy najpierw zrezygnować z własnej niezależności. Jeżeli chcesz nie tylko mówić o miłości, ale doświadczać jej głębi, zrezygnuj ze swojej niezależności. Stań się sługą, tak jak Jezus.
Pozwólcie, że na zakończenie zacytuję słowa apostoła Pawła, który nie tylko nazywał się niewolnikiem Chrystusa, ale również potwierdzał to swoim życiem. A z drugiej strony był chyba najbardziej wolnym, szczęśliwym i obdarowanym człowiekiem, jakiego znam. Ze słyszenia oczywiście. Galatów pięć trzynaście. Wy zatem, bracia, powołani zostaliście do wolności. Tylko nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału. Wręcz przeciwnie. Miłością ożywieni służcie sobie nawzajem. Do czego z całego serca was i siebie zachęcam. Bądźcie błogosławieni, zdrowi. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia i do zobaczenia.